Przeczytajmy kolejny fragment Ewangelii Mateusza. Kontynuujemy kazanie na górze. Kontynuujemy taką część we, wewnątrz tego kazania na górze dotyczącą yy, obłudy, może tak, w, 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 w okazywaniu swojej religijności czy po, pobożności. I przeczytajmy, tak jak jest tutaj na, na wyświetlone, yy, szósty rozdział, pierwszy werset, yy, bo tam jest pokazana pewna ogólna zasada, i później od szesnastego wersetu do osiemnastego. Przeczytajmy. Ewangelia Mateusza, szósty rozdział, pierwszy werset. Wystrzegajcie się obnoszenia swej sprawiedliwości przed ludźmi. Nie chciejcie wzbudzać podziwu, inaczej nie otrzymacie zapłaty od waszego Ojca w niebie. I wersety od szesnastego do osiemnastego. W czasie postu nie przybierajcie ponurej miny, jak to czynią obłudnicy. Wykrzywiają oni swoje twarze, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zapewniam was, odbierają swą całą zapłatę. Ale ty, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj twarz. To nie ludzie mają widzieć, że pościsz, lecz twój Ojciec, który jest w, nie, w ukryciu, a twój Ojciec, który widzi również to, co ukryte, odpłaci tobie. Więc wracamy do, do tej głównej myśli Jezusa wyrażonej w wersecie pierwszym. Tydzień temu mówiłem o, na temat modlitwy, takich podstaw na temat modlitwy, dlatego wracamy do, do tej głównej myśli. I przechodzimy do trzeciego przykładu, jaki nasz Pan Jezus przedstawił w tej części kazania na górze. Zobaczyliśmy, co Pan Jezus powiedział na temat obłudy w kontekście udzielania wsparcia, czy też dawania jałmużny. Powiedział też odnośnie obłudy w kwestii modlitwy, a dziś omówimy kwestię postu. Ale nie chodzi tu o post facebookowy czy jakiś na, na, na mediach społecznościowych, <laughs> tak? Chodzi o, o, o praktykę poszczenia. Yy, więc post ma tu definitywnie charakter religijny, jest to element oddawania Bogu czci. Yy, więc pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, to, że post jest wyrazem, jest wyrazem pobożności, jest powiązany z religijnością. Pan Jezus w wersecie szesnastym mówi, no w czasie postu. Co nam to mówi o poście? Mówi nam to, że post był dla Żydów czymś oczywistym, czymś powiązanym z wyrażaniem religijności, był związany z pobożnością i dla Jezusa jest to oczywistą rzeczą, że pobożny Żyd pościł.
To była normalna praktyka w tamtym czasie i tak na przykład w Ewangelii Łukasza w osiemnastym rozdziale mamy odnotowaną modlitwę człowieka, który należał do takiego bardzo gorliwego, konserwatywnego stronnictwa religijnego żydowskiego, i ten człowiek, czyli faryzeusz, i ten człowiek modlił się tak. Łukasza osiemnaście, dwanaście. Poszczę dwa razy w tygodniu i oddaję dziesiątą część wszystkich moich przychodów, ale skupiamy się na, na poście. Więc w tej modlitwie faryzeusz no, mówi wyraźnie, dwa razy w tygodniu pości. Dlaczego to robi? No nie robi tego dlatego, że było to nakazane w jakiś sposób przez prawo mojżeszowe, które Bóg nadał Żydom przez Mojżesza. Tak? Takiego przykazania mówiącego bezpośrednio, że Żydzi mają pościć dwa razy w tygodniu, nigdzie w prawie mojżeszowym, w zakonie, w Torze nie znajdziemy. Więc była to pewna tradycja, która wynikała z nauki ludzkiej. Ale to, że nie ma takiego przykazania, nie oznacza, że w prawie mojżeszowym nie ma przykazań dotyczących postu. W zasadzie to jest jedno przykazanie dotyczące postu i znajdziemy je w trzeciej Księdze Mojżeszowej w szesnastym rozdziale. I to też jest wspomniane nie w taki bezpośredni sposób. Będzie to dla was, dwudziesty dziewiąty werset, będzie to dla was wieczystą ustawą w miesiącu siódmym. W dziesiątym dniu tego miesiąca ukorzycie się i nie będziecie wykonywać żadnej pracy, zarówno tubylcy, jak i cudzoziemcy zamieszkali wśród was. Więc jest tu mowa o takim wielkim wydarzeniu, które miało miejsce raz w roku pośród Żydów. Jest to święto, czy też dzień pojednania. Bardzo ważne święto żydowskie, podczas którego arcykapłan, najwyższy kapłan mógł wejść do miejsca najświętszego, do miejsca, które było poza zasłoną i tylko w tym jednym dniu w roku z, z, zanim, mógł do tego wejść, do tego miejsca wejść, ale żeby tam wejść, to musiał złożyć najpierw ofiarę za siebie, a wchodził po to, żeby złożyć ofiarę za lud. Więc w tym dniu, w tym dniu pojednania następowało, można powiedzieć, pojednanie pomiędzy Bogiem a Izraelitami i grzechy były oddalane przez, przez Boga poprzez tę ofiarę, którą arcykapłan musiał zrobić czy złożyć ze zwierząt. <clears throat> I określenie, które się tu pojawia, ponieważ widzimy, że nie pojawia się słowo post, ale pojawia się określenie ukorzycie się. Więc to określenie zakłada, że to ukorzenie będzie polegało między innymi na tym, że ci Żydzi będą pościć. A jeśli był post, to możemy być pewni, że była tam też i modlitwa. I mogły być też inne elementy, jak siedzenie w popiele, czy posypywanie się piachem, czy też prochem, rozrywanie szat. Ale post prawdopodobnie odbywał się też przy innych okazjach związanych z tym, co nakazywało prawo mojżeszowe. Zachariasz, prorok Zachariasz, prorokując o przyszłej odnowie Izraela, napisał tak w ósmym rozdziale, w dziewiętnastym wersecie. Tak mówi Pan zastępów. Post w miesiącach czwartym, piątym, siódmym i dziesiątym ma być dla, dla domu Judy weselem i radością i przyjemnym świętem, a prawda i pokój waszym umiłowaniem. Więc wydaje się, że te posty nakazane przez prawo mojżeszowe no miały odbywać się częściej niż tylko w dniu pojednania, chociaż to nawet nie jest sprecyzowane w taki bezpośredni sposób poprzez jakieś konkretne przykazanie. Natomiast Nowy Testament mówi nam, że nie tylko faryzeusze pościli, że to nie było ograniczone tylko do faryzeuszy, ro, robili to też uczniowie Jana Chrzciciela. O, oni też pościli i Pan Jezus zapowiedział też, że jego uczniowie też będą pościć. Mateusza dziewiąty rozdział, od czternastego wersetu czytamy. Wtedy podeszli do Niego, czyli do Jezusa, uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze tak często pościmy, a twoi uczniowie nie? Jezus im odpowiedział, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki jest z nimi Pan młody? Przyjdzie jednak czas, gdy Pan młody zostanie im zabrany i wtedy będą pościć. Więc to nam pokazuje, że post był generalnie uznawany za element wyrażania swojej religijności. Post był ważnym elementem pobożności i trzeba powiedzieć, że nie chodzi tylko tu o pobożność żydowską czy też chrześcijańską. Post jest obecny chyba we wszystkich religiach, nawet w pogańskich. Generalnie większość poza chrześcijaństwem i judaizmem, to, to te religie są pogańskie, <laughs> tak? Więc, więc chrzest, nie chrzest, tylko post jest tam też obecny i, i było raczej o czymś oczywistym, że jeśli ktoś był człowiekiem, czy był pobożnym, religijnym poganinem, to też angażował się w post.
I należy też wspomnieć, że w Biblii post nie pojawia się wyłącznie w kontekście pewnych nakazów związanych z prawem mojżeszowym. Mamy sytuację, gdzie jednostki albo grupy ludzi, albo nawet cały naród dobrowolnie i spontanicznie angażują się w post, który wynikał z innych przyczyn niż przykazanie Boga. Jakie to były przyczyny? No, główną przyczyną było pragnienie ukorzenia się przed Bogiem i szukanie Jego oblicza. A, to, a z kolei to pragnienie ukorzenia się wynikało no, z różnych powodów. Jedną z nich był popełniony grzech. Więc w ramach wyrażenia takiej skruchy, żalu za, za popełniony grzech, człowiek uko- pragnął się ukorzyć, uniżyć przed Bogiem i w ten sposób, i dlatego pościł. Inną przyczyną było zbliżające się zagrożenie. Armie pogańskie chciały, czy tam ota, narodów otaczających Żydów chciały, chciały ich tam zaatakować, więc dostrzeżono to zagrożenie i król ogłosił post dla całego narodu, dla całej Judy na przykład. A jeszcze inną była, inną przyczyną czy, tego postu była jakaś bardzo ważna prośba skierowana do, do Boga. Więc post był ogłaszany też jako wyraz żałoby, czy też żalu po śmierci na przykład króla, w jaki, jeżeli zginął w jakichś tragicznych okolicznościach. Post był też często powiązany właśnie z jakąś konkretną pro, modlitwą, prośbą modlitewną, ale też był, post był ustanowiony w ramach upamiętnienia jakiegoś bardzo wa- ważnego wydarzenia, jak to miało miejsce w przypadku święta Purim na przykład. Czyli Żydzi, Księga Estery, Żydzi mieli zostać no, wy, w, eksterminowani z całego królestwa babilońskiego i wtedy no, postanowili, jak gdy o tym usłyszeli, to, to obwołano post, ukorzyli się przed Bogiem i wołali o, o zmiłowanie. Więc ten, więc i, i, i na pamiątkę tego ustanowiono święto Purim, święto losów i, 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 za, obie, i zobowiązano się do tego, żeby ten post zachowywać. Więc na, a na czym polegał post? No generalnie post był takim szczególnym, wyjątkowym czasem powiązanym z modlitwą, z uniżeniem się przed Bogiem, z szukaniem Boga, z szukaniem Jego woli. Człowiek, który pościł, wstrzymywał się od jedzenia i picia.
albo tylko od jedzenia, jeśli był to dłuższy post. Post mógł trwać przez kilka godzin, albo nawet przez dzień, cały dzień, albo przez kilka dni. W przypadku naszego Pana post trwał czterdzieści dni i w tym czasie Jezus nie jadł, ale wydaje się, że, że pił, że nawadniał się, ponieważ kiedy diabeł go kusił, to, to go kusił czym? No bochenkiem chleba, żeby zamienił kamień w chleb. Może nie bochenkiem, bo bochenków chyba nie mieli, ale, <laughs> ale ten, żeby zamienił kamień w chleb. No. Więc tak wygląda sprawa. Więc post widzimy, że był elementem oddawania Bogu czci, był bardzo ważnym elementem oprócz właśnie jałmużny, dawania jałmużny, wspierania ubogich czy potrzebujących, modlitwy i modlitwy. Druga kwestia, post obłudników. Więc zgodnie ze wzorem, jaki widzimy w dwóch poprzednich przykładach, Pan Jezus zaczyna negatywnie. Zaczyna od tego, czego nie robić, albo od tego, jak nie pościć. Jezus zachęca swoich słuchaczy, aby nie pościli jak obłudnicy. I czytamy w wersecie szesnastym. W czasie postu nie przybierajcie ponurej miny, jak to czynią obłudnicy. Wykrzywiają oni swoje twarze, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zapewniam was, odbierają swą całą zapłatę. Więc pierwsza rzecz, o którą należałoby zapytać, to o jakim poście jest tu mowa. Tak? Faryzeusze pościli dwa razy w tygodniu, zwykle w poniedziałki i czwartki, więc wydaje się, że głównie Jezus odnosi się do tej praktyki, ale nie można wykluczyć, że, yy, że ta, to, to nauczanie Jezusa odnosi się do, do tych innych momentów, kiedy ten post był ogłaszany czy obchodzony. Czy, no. Dla obłudnika, który chce być widziany przez ludzi, który robi pewne rzeczy na pokaz, no każda okazja będzie dobra, żeby osiągnąć swój cel, więc czy to będzie ten poniedziałek, czy czwartek, czy jakieś święto, gdzie się pości, on to i tak wykorzysta, tak? Więc to nie ma mniejszego znaczenia, czy większego znaczenia. Kolejna rzecz, ja, na, to co to znaczy przybierać ponurą minę? Na pewno ma to związek z tym, co jest napisane w kolejnym zdaniu. Przybierać ponurą minę jest powiązane z wykrzywianiem twarzy. I teraz o co tu chodzi? <laughs> Tak? To jest, można powiedzieć, dosłownie powiedziane, wykrzywianie twarzy. I no oczywiście nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób <laughs> tą twarz wykrzywiać, ale generalnie idea jest taka, że żeby tę twarz czynić nieatrakcyjną.
I tutaj trzeba wziąć pod uwagę pewne rzeczy związane z postem. Jedna z nich dotyczy pewnej tradycji, która, która była powiązana z postem. Kiedy Żyd pościł, to się wiąza, to, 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 ta tradycja żydowska, ta, ta nauka ludzka y, mówiła, czy nakazywała, że wtedy Żyd miał pewne ograniczenia. Y, na przykład nie mógł się myć i nie mógł namaszczać swoich włosów. To znaczy, że jeżeli człowiek się nie myje i, i, i nie robi porządku ze swoimi włosami, to, to, to po, po wstaniu z łóżka jaki może być efekt po nocy? No te włosy są w różną stronę, tak? Yy, <clears throat> więc te włosy nie były ułożone, na głowie był chaos. I, I tak jak już wspomniałem, do tego dochodziło korzystanie z popiołu lub z prochu czy z ziemi, posypywanie się, yy, więc yy, często ten post był yy, powiązany właśnie z rozdzieraniem szat albo składaniem włosienicy i posypywanie się prochem lub ziemią, więc te włosy raz, że były roztrzepane i często, a to dwa, że często były brudne od popiołu albo piachu, a jeżeli były włosy brudne, to, to też i, i czoło w jakiś sposób pewnie też oberwało od tego prochu czy, czy piachu. Yy, yy, więc, więc to jest jedna rzecz, ale żeby jeszcze dodać jakby do, do tego, no to taką, no trzeba było być takim bardzo ponurym, bo, bo im bardziej człowiek jest ponury, to tym bardziej jest, i tym bardziej pości, jest, tym bardziej pokazuje, jak on przeżywa to, ten swój, yy, powiedzmy, grzech, czy też swój stan, swoją kondycję duchową. Więc to oznaczało przyjmowanie pewnych póz, pewnych min, które miały pokazać, jak bardzo ten człowiek jest oddany Bogu w tym poście. I to wszystko razem wzięte sprawiało, że ta twarz człowieka no, była nieatrakcyjna, wykrzywiona. Yy, Więc yy, bardzo łatwo było dostrzec osobę poszczącą. Jeżeli taka osoba pojawiła się w tłumie, to, to już w zasadzie miała na czole wypisane: uwaga wszyscy, poszczę. <laughs> Już, więc nie musiał ten człowiek nic mówić, jego wygląd y, zdradzał wszystko. Y, więc cała ta, cała ta poza, całe to wykrzywianie twarzy, to po prostu wypisanie sobie na czole, czy można porównać na czole właśnie uwaga wszyscy, tak, z naciskiem wszyscy, tak, poszczę. Co Pan Jezus ma przeciwko takiemu postowi? No Pan Jezus mówi, że w taki sposób poszczą osoby czy ludzie obłudni, a ich obłuda polega na tym, że poprzez ten post, czy taki post i te zabiegi z twarzą, no chcą pokazać się przede wszystkim ludziom. Chcą zrobić wrażenie na ludziach. Po co? No po to, żeby coś ugrać dla siebie.
Ci obłudnicy robią to nie z myślą o Bogu, nie robią tego mając jakieś czyste intencje, czyste motywacje, żeby Bóg był w jakiś sposób uwielbiony, wywyższony, ale chodzi o to, żeby oni mogli być w jakiś sposób wywyższeni przez, przez innych ludzi. Bóg tu jest całkowicie wtórny. Najważniejsze jest dla nich jest to, aby być widzianymi i podziwianymi przez innych, a jeżeli tak robią, aby podobać się ludziom, aby być przez nich podziwianymi, no to już odbierają swoją zapłatę od ludzi, yy, tak. Od Boga takie osoby nie dostaną nic. No, skoro już mają zapłatę od ludzi, to Bóg im nic więcej nie da. Bóg nie nagradza obłudy. To jest taka ważna rzecz. Bóg, dla Boga obłuda jest grzechem. I ostatnia rzecz. Post, który podoba się Bogu. Więc jak zatem pościć, aby podobać się Bogu? Jezus mówi nam o tym w dwóch kolejnych wersetach, siedemnastym i osiemnastym. Ale ty, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj twarz. To nie ludzie mają widzieć, że pościsz, lecz twój Ojciec, który jest w ukryciu, a twój Ojciec, który widzi również to, co ukryte, odpłaci tobie. Więc pierwsza rzecz, jaką tu widzimy, to Jezus mówi, aby namaścić swoją głowę i umyć twarz. Ale co Jezus ma tu na myśli? Jak ja czytam ten fragment, to taka, czytałem, to, to taka pierwsza myśl, jaka mi przyszła, to, no to była myśl powiązana no, z, z namaszczeniem głowy, umyciem twarzy, yy, czyli no, jeśli jest, jak wykrzywianie twarzy związane było z bałaganem i brudem na głowie, tak namaszczenie głowy i umycie twarzy ma się wiązać z, z takim wyjątkowym zabiegiem na twarzy i włosach, czyli zamiast wykrzywiać twarz, to lepiej ją po prostu ozdobić na czas postu. Ale czy w takim razie ozdabiając czy pielęgnując swoją twarz w taki wyjątkowy sposób, no nie robimy tego samego, co obłudnicy? Bo przecież zmienia się tylko pewna forma, już nie jest brudne, ale jest jakieś wyszukane, tak? Czy nie jest bałagan, ale jest jakieś wyszukane. Yy, więc, więc robimy coś, co w taki zewnętrzny sposób też pokazuje, że, że pościmy. Tylko w inny sposób. Yy, a przecież w poście nie chodzi o to, żeby nas ludzie widzieli. W związku z tym no, taka interpretacja tego namaszczenia głowy i umycia twarzy jest niewłaściwa. Nie jest to coś wyjątkowego, coś szczególnego. Więc o co tu chodzi? No tak jak wcześniej powiedziałem, w tradycji żydowskiej osoba poszcząca miała zakaz namaszczania włosów i mycia twarzy, ale gdy nie pościła, to mogła korzystać z tych codziennych, normalnych zabiegów kosmetycznych czy pielęgnacyjnych i namaszczenie głowy oraz umycie twarzy było takim normalnym, codziennym zabiegiem pielęgnacyjnym, higienicznym Żydów. I tak jak my dziś, powiedzmy, myjemy rano zęby, mężczyźni się go- golą, kobiety nakładają krem, czy też robią makijaż i zarówno mężczyźni, jak i kobiety układają włosy, chyba że ktoś ma takie krótkie jak ja, albo nie ma w ogóle, więc nie przejmuje się tym, <laughs> tym. Ale w, ka- w każdym razie no, jest jakaś taka codzienna procedura, tak? I, i to jest coś dla nas normalnego, coś, czym nie wzbudzamy żadnego, jak to, nie przyciągamy uwagi innych. To jest tak, jak wyglądamy na co dzień. <clears throat> W związku z tym Jezus wzywa, aby osoba, która pości, stosowała te same zabiegi pielęgnacyjne twarzy i włosów, z jakich korzysta się na co dzień. Dlaczego tak? Ponieważ taka osoba będzie wtedy wyglądać tak samo, jak wygląda każdego innego dnia. Taka osoba nie będzie w żaden sposób się wyróżniać i taka osoba nie będzie swoim wyglądem komunikować wszystkim dookoła: uwaga wszyscy, bo ja poszczę. Chodzi o to, żeby wygląd tej osoby nie był takim napisem na czole, który wszyscy dookoła widzą. Więc ani fryzura, ani wyraz twarzy, ani cokolwiek innego mają nie wskazywać ludziom dookoła nas, że pościmy. Pościć incognito, można tak powiedzieć. To znaczy, że ten post ma się odbywać w ukryciu przed ludźmi. Pościmy dla Boga, przed Bogiem. Pościmy, żeby uniżyć się przed Bogiem. Pościmy, ponieważ zabiegamy o coś przed Bogiem, więc jest to sprawa pomiędzy mną czy nami a Bogiem. A innym ludziom nic do tego. Tylko Bóg ma o tym wiedzieć i Bóg, który jest w ukryciu, widzi to wszystko, co jest w ukryciu. I wtedy Bóg odpłaci takiej osobie. Taki post podoba się, się Bogu. Czyli najprościej mówiąc, Jezus wzywa swoich słuchaczy i uczniów do tego, aby pościli w taki sposób, który jest widoczny tylko dla, dla Boga. Więc Pan Jezus uczy nas na temat postu. W ten sposób przypominamy sobie, że post jest środkiem łaski danym nam przez Boga i dlatego warto korzystać z tego środka łaski. Post, właściwy post, szczery post jest czymś, co przynosi różne korzyści wierzącym, ale o tym może powiem za, za dwa tygodnie, jeżeli, jeżeli uda mi się przygotować taki temat, a wydaje mi się, że jest to potrzebny temat, żeby to rozwinąć, więc postaram się. W każdym razie, tak jak udzielanie wsparcia, tak jak modlitwa do Boga jest czymś oczywistym w życiu uczniów Pana Jezusa Chrystusa, tak też powinno być z postem.
Pan Jezus nie potępia faryzeuszy za ich post, nie potępia ich za to, że pościli dwa razy w tygodniu, ale potępia ich za ich obłudę. Pan Jezus nikogo nie zniechęca do postu, wręcz odwrotnie, zachęca do tego, żeby korzystać z tego, ale zachęca też do tego, żeby to był post szczery, żeby to był post przed Bogiem, a nie przed ludźmi. I Pan Jezus po raz trzeci przypomina nam, Bóg, że, że Bóg, który jest w ukryciu, którego nie widać, widzi to wszystko, co jest w ukryciu. Widzi to wszystko, czego inni ludzie nie do, czy, czy ludzie nie dostrzegają. Widzi to wszystko, czego ludzie nie są w stanie zobaczyć. On widzi serce. On widzi motywację, on widzi pragnienia. Dlatego jeśli udzielamy wsparcia, wsparcia, udzielamy jałmużny, modlimy się lub pościmy nieszczerze, obłudnie, dla wzbudzenia podziwu u ludzi, to Bóg to wszystko widzi. Bóg widzi nasze serce, nasze myśli, motywacje. Przed Nim takie rzeczy nie, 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 nie są w stanie się ukryć. Dlatego też Boga nie da się oszukać, Boga nie da się zmanipulować, nagiąć Go do naszej własnej woli. Nas, ludzi, jak najbardziej można oszukać, można zwieść, ale Boga się nie da. Bóg takiego obłudnika, yy, czy też takiego obłudnego oddawania czci nie honoruje, nie przyjmuje. Bóg, dlatego w wyrażaniu naszej religijności, pobożności powinniśmy dążyć do tego, żeby być szczerymi przed Bogiem. Ponieważ Bogu nie zależy aż tak na naszych tych religijnych uczynkach, co na naszym sercu. Bo jeżeli nasze serce jest we właściwym miejscu, to automatycznie będą z niego wychodzić właściwe rzeczy. We właściwy sposób. Ale jeżeli nasze serce będzie w niewłaściwym miejscu, to będą z niego wychodzić złe rzeczy. Tak jak Jezus mówi, że z dobrego skarbca człowiek wydobywa dobre rzeczy, a ze złego wydobywa złe. Więc Bogu zależy, żebyśmy w naszej pobożności, w naszej religijności byli szczerzy. Żeby to wszystko, co robimy dla Boga, wypływało z naszego serca, wypływało z miłości do, do Pana i żeby to było autentyczne. Pamiętajmy, że podstawowy cel religii, religijności, pobożności to wywyższenie Boga, uwielbienie Boga. Celem korzystania z tych różnych środków łaski, jakie Bóg nam dał, nie jest kierowanie uwagi innych na nas, ale jest kierowanie naszej własnej uwagi na Boga, na Chrystusa. Taki przykład widzimy w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Jezus nigdy nie, niczego nie robił na pokaz, choć był kuszony w tym kierunku, chociaż go zachęcano, żeby, żeby uczynił jakiś cud, to wtedy mu, mu uwierzą. Więc Jezus nie robił takich rzeczy. Jezus nigdzie nie robił niczego obłudnie, nieszczerze, żeby zyskać podziw u ludzi, a miał Jezus okazję, wiele okazji do tego, żeby tak postąpić, bo był też oso- był przede wszystkim osobą publiczną. Więc raczej swoich uczniów uczył szczerości przed Bogiem, uczył bycia autentycznym przed Bogiem. Obłuda była mu po prostu czymś obcym, czymś, czym się brzydził, od czego trzymał się z daleka. I tym samym Chrystus pokazał nam, że w chrześcijaństwie, w oddawaniu Bogu czci, no nie ma miejsca na, na obłudę. Obłuda jest w chrześcijaństwie wielce niepożądana. Dlatego też dokładajmy starań i pilnujmy swoich serc, abyśmy nie byli obłudnikami ani w udzielaniu wsparcia, ani w modlitwie, ani w poście, ani w czymkolwiek innym, co służy oddawaniu Bogu czci. Faryzeusze zaczynali dobrze, ale w pewnym momencie gdzieś tam odeszli od, od, od tego pragnienia bycia, zachowania czystości przed Bogiem i zaczęli się skupiać na tym, co zewnętrzne. Nas zaczęli myśleć o tym, jak zrobić wrażenie na innych. I, i, i Kościół Pana Jezusa Chrystusa wcale nie jest odporny, zaszczepiony przeciwko takim postawom. Nasze serca mogą być oszukane przez grzech i możemy w jakiś sposób szukać podziwu u ludzi. Więc sprawdzajmy swoje motywacje, a jeśli widzimy obłudę w naszych sercach, to działajmy. Róbmy wszystko, żeby pozbyć się tej obłudy, abyśmy mogli w czysty sposób służyć naszemu Panu, abyśmy mogli Mu służyć, służyć w czystości serca, nieobłudnie, szczerze. Więc taką zachętę daje nam Pan Jezus Chrystus. Jego naśladujmy. Amen.